Roger Zelazny Stwory światła i ciemności W przekładzie Anny Kraśko Rozdział pierwszy W domu śmierci Preludium Część druga Kiedy przebudzeniec wraca do świadomości, okazuje się, że usadzono go za stołem w pobliżu tronu, że znów widzi, że patrzy jak zmarli tańczą i że słyszy muzykę w takt, której się poruszają. Byłeś trupem? pyta Anubis. Nie, spałem. A co to za różnica? Moje ja żyło, chociaż nie zdawałem sobie z tego sprawy. Anubis wybucha śmiechem. A gdybym tak cię nigdy nie obudził? Myślę, że to byłaby śmierć. Śmierć? Gdybym nie zechciał użyć mojej mocy, żeby cię obudzić? Nawet gdybym wiecznie był panem mojej mocy. Nawet gdyby twoje potencjalne ja zawsze było do mojej dyspozycji, wtedy bym umarł. Przed chwilą powiedziałeś, że sen to nie to samo co śmierć. Czy może czas, jaki upływa, czyni ową różnicę? Nie, to kwestia istnienia. Po śmierci nadchodzi przebudzenie, a życie wciąż płynie. Kiedy istnieję, zdaję sobie z tego sprawę. Kiedy nie istnieję, nie zdaję sobie sprawy z niczego. Więc życie jest nicością? Nie. Zatem istnieniem. A ci zmarli? Oni przecież istnieją. Żyć to wiedzieć, że się istnieje. Przynajmniej przez jakiś czas. Z czego wypływa ta wiedza? Z wewnętrznego ja, odpowiada Przebudzeniec. A czymże jest owo ja? Kim jesteś naprawdę? Nazywam się Przebudzeniec. Nazwałem cię tak dopiero chwilę temu. Kim byłeś przedtem? Nie byłem przebudzeniem. Byłeś martwy? Nie! Ja żyłem. żyłem! krzyczy przebudzeniec. Nie podnoś głosu w moim domu! powiada Anubis. Nie wiesz, kim ani czym jesteś. Nie wiesz, jaka jest różnica między istnieniem a niebytem. I śmiesz kłócić się ze mną na temat życia i śmierci. Nie będę cię już pytał. Nie, sam ci powiem. Opowiem ci o życiu i śmierci. Życia jest jednocześnie i za mało, i za dużo. Rozpoczyna. Podobnie jest ze śmiercią, ale odrzućmy te paradoksy. Dom Życia położony jest tak daleko stąd, że promień światła, który oderwał się odeń w momencie, kiedy ty przekraczałeś granice mego królestwa, nie pokonał nawet ułamka dzielącej nas odległości. Między Domem Życia i Domem Śmierci znajdują się światy wewnętrzne. Krążą w objęciach fal życia i śmierci, które przepływają między moim domem a domem Ozyrysa. Jeśli mówię przepływają, nie chcę przez to powiedzieć, że fale te pełzną niczym jakieś, pożal się Boże, nędzne promienie światła. Układają się już raczej jak fale na oceanie o dwóch brzegach, a my potrafimy wzniecać te fale. Gdziekolwiek tylko sobie zażyczymy i nie burzymy przy tym tafli całego morza. Czymże są owe fale i czemu służą? Na niektórych światach życie rozpleniło się ponad wszelką miarę. Pełza. Pulsuje, wciąż na nowo użyźnia te światy. Zbyt łagodne, zbyt rozbuchane wiedzą, która utrzymuje ludzi przy życiu. Światy, które utopiłyby się w swym własnym nasieniu, zapchałyby wszystkie lądy tłumami brzuszastych bab, aż wreszcie zapadłyby się w śmierć pod ciężarem płodności. I są również światy nagie, ponure i niegościnne. Są światy, które rozgniatają życie, jak kamienie młyńskie rozgniatają ziarno. Uwzględniając nawet modyfikacje ciał ludzkich, biorąc pod uwagę mechaniczne transformatory planet, to i tak znalazłoby się tylko kilkaset światów, nadających się do zasiedlenia przez sześć inteligentnych ras. Właśnie te najbardziej martwe światy potrzebują życia. Życie na planetach bardziej przyjaznych jest tylko okrutnym błogosławieństwem. Kiedy mówię, że potrzeba, czy też nie potrzeba tam życia, rozumiesz się samo przez się, że potrzeba, czy też nie potrzeba tam i śmierci. I wcale nie mówię o dwóch różnych sprawach. Poruszam jedną i tę samą kwestię. Ozyrys i ja jesteśmy księgowymi, udzielamy kredytów, obciążamy rachunki. Wzniecamy fale lub wygładzamy je. Czy można liczyć na to, że życie samo ograniczy swój rozrost? Nie. Ono jest bezmyślnym dążeniem dwóch jednostek do nieskończoności. A czy można liczyć na to, że śmierć sama ograniczy swe żniwo? Nigdy. Ona jest równie bezmyślnym wysiłkiem nicości, pragnącej ogarnąć nieskończoność. Lecz musi przecież istnieć jakiś nadzór nad życiem i śmiercią. Ciągnie Anubis. Bo w przeciwnym razie światy płodne rozkwitałyby, a potem upadały, znowu by rozkwitały i znów obracałyby się w ruinę, szarpiąc się między potęgą imperium i anarchią do momentu, kiedy rozpadłyby się w proch już na wieki. Światy martwe natomiast pozostałyby objęte ramionami nicości, powsze czasy. Życie nie zawrze się samo w granicach, które narzuciła mu statystyka. Dlatego musi się je ograniczać i ogranicza się. Ozyrys i ja władamy światami wewnętrznymi. Światy te leżą w polu naszych wpływów i rozbudzamy je i uśmierzamy tak, jak chcemy. Czy pojmujesz to, Przebudzeńcze? Czy zaczynasz teraz rozumieć? Ogranicza cię rozrost życia? zsyłać śmierć? Potrafimy zesłać bezpłodność na dowolnie wybraną lub na wszystkie sześć raz razem wziętych. I to na tak długi czas, jaki okaże się niezbędny. Możemy to uczynić całkowicie lub częściowo. Potrafimy sterować długością ludzkiego życia. ...dziesiątkować ludność dowolnie wolnie wybranego świata. W jaki sposób? Przez pożary, głód, zarazy i wojny. A co robicie ze światami martwymi? Ze światami bezpłodnymi? Co robicie z nimi? Zapewniamy tam wielorództwo i nie ograniczamy długości ludzkiego życia. Zmarli są natychmiast odsyłani do Domu Życia, a nie tutaj. Tam reperuje się zwłoki lub używa ich do budowy nowych osobników, którzy później mogą, ale nie muszą być wyposażeni w ludzkie mózgi. A inni zmarli. Dom śmierci jest cmentarzem sześciu raz. Na światach wewnętrznych nie ma legalnych cmentarzy. Były czasy, kiedy dom życia zwracał się do nas o zwłoki i o części zwłok. Innym razem przesyłali nam ich nadmiar. Trudno jest mi zrozumieć. To wydaje się być takie okrutne, takie bezwzględne. To życie i śmierć największe błogosławieństwo i największe przekleństwo wszechświata. Nie musisz tego rozumieć, przebudzencze. Zrozumiesz, czy nie zrozumiesz, zaakceptujesz czy potępisz, to i tak niczego nie zmieni. A wy, Anubis i Ozyrys, jak doszliście do władzy? Są tajemnice, których nigdy nie zgłębisz. Dlaczego światy wewnętrzne podporządkowały się Waszej władzy? Żyją i umierają pod jej wpływem. Nie są w stanie jej odrzucić, gdyż jest niezbędna dla ciągłości ich istnienia. Nasza władza stała się prawem natury. Jest zupełnie bezstronna i podporządkowuje z jednaką siłą wszystkich, którzy znajdą się w jej zasięgu. Czy są tacy, którzy się opierają? Dowiesz się, kiedy nadejdzie po temu czas nie w tej chwili. Uczyniłem z Ciebie maszynę, przebudzeńcze. Teraz uczynię z Ciebie, człowieka! I któż stwierdzi, jak i gdzie zostałeś poczęty? Gdybym pozbawił Cię wspomnień sięgających chwili obecnej, a później oddał ciało, rzekłbyś, że zawsze byłeś maszyną. Czy uczynisz to? Nie. Kiedy? Jeżeli to w ogóle nastąpi. Przypiszę ci nowe obowiązki. Chcę, żebyś zachował wspomnienia. I Anubis unosi ręce. Klaszcze. Maszyna zdejmuje przebudzeńca spółki i opuszczając na ziemię wyłącza jego zmysły. Muzyka wibruje, ogarnia tańczących. Dwieście pochodni bucha ogniem na dwustu kolumnach, które stoją jak pomniki nieśmiertelnych myśli. Anubis spogląda na zaczernioną plamę rysującą się na podłodze sali tronowej, a w górze baldachim dymu drga własnym rytmem. Przebudzeniec otwiera oczy i patrzy w szarość. Leży na plecach, widzi tylko sufit. Czuje chłód kamiennej posadzki i po lewej stronie dostrzega błysk światła. Nagle zaciska palce lewej ręki. Szuka kciuka. Odnajduje go, wzdycha. Zgadza się! Odzywa się Anubis. Przebudzeniec siedzi u stóp tronu. Zerka w dół na swe ciało, a potem na Anubisa. Zostałeś ochrzczony. Odrodziłeś się w ciele. Dzięki. Żaden kłopot. Mam tu pełno surowca. Wstań, czy pamiętasz moje nauki? Przebudzeniec wstaje. Jakie? O czasoportacji. Pamiętasz? Czas ma słuchać myśli, a ciało zostawić w spokoju. Pamiętam. A o zabijaniu? Pamiętam. I o możliwości łączenia tych dwóch rzeczy? Tak. Anubis wstaje. Jest o głowę wyższy od przebudzeńca, którego nowe ciało mierzy dobrze ponad dwa metry. Więc udowodnij to! Woła. Niechaj muzyka zamilknie. Niechaj stanie przede mną ten, którego za życia zwano Dargotem. Zmarli przerywają taniec i zatrzymują się w bezruchu z martwo otwartymi powiekami. Przez kilka długich sekund panuje cisza niezmącona wypowiedzianym słowem, krokiem, nawet oddechem. Nagle jakiś ruch, dargot. Przepycha się przez nieżywy tłum. Zbliża się w cieniu, w refleksach pochodni. Przebudzeniec prostuje się na jego widok, gdy sztężają mu muskuły karku, pleców i brzucha. Czaszkę Dargota opasuje metalowa obręcz koloru miedzi. Chroni mu kości policzkowe i znika pod siwiejącą brodą. Inna obręcz poprzeczna biegnie tuż nad brwiami, osłania skronie i zamyka się z tyłu głowy. Oczy Dargota są szeroko rozwarte. Na żółtym tle błyskają czerwone tęczówki. Jego dolna szczęka porusza się jakby bezustannie coś żuł, a zęby pojawiają się i znikają niczym długie cienie. Czaszka dargota chwieje się na 50 szyi, a jego na ponad metr szerokie bary i korpus zwężają się gwałtownie ku dołowi, gdzie łączą się, jak wierzchołek stożka, z pierścieniowatym metalem podwozia, które wrasta mu w ciało. Jego koła toczą się wolno. Lewe tylne skrzypi za każdym obrotem. Półtora metrowej długości ramiona zwisają luźno ku ziemi tak, że czubkami palców muska podłogę. Cztery krótkie, ostre, stalowe nogi podkurczył do góry i ułożył płasko wzdłuż boków. Na grzbiecie falują mu brzytwiaste ostrza, a gdy zbliża się do tronu, rozwija za sobą dwu i pół metrowy batok. Podjeżdża. Staje. Na tę noc, na tę noc tysiącletnią, mówi Anubis. Zwracam ci imię, Dargocie. Byłeś kiedyś jednym z najmężniejszych wojowników w światach wewnętrznych. Nadszedł jednak dzień, kiedy stanąłeś twarzą w twarz z jednym z nieśmiertelnych. Przegrałeś bój i odszedłeś w otchłań śmierci. Naprawiliśmy twe okaleczone ciało i teraz użyjesz go w bitwie raz jeszcze. Zabij tego oto człowieka, Dargocie. Zabij przebudzeńca w pierwszym zwarciu, a zajmiesz jego miejsce jako mój sługa w domu śmierci? Dargot krzyżuje na czole wielkie dłonie i skłania się do ziemi. Dotyka rękami posadzki. Przebudzeńcze, masz dziesięć sekund, żeby przygotować umysł do walki, uprzedza Anubis. Jesteś gotowy, dargocie! Panie, odzywa się przebudzeniec. Jakże można zabić kogoś, kto już nie żyje? To twoja sprawa, odpowiada władca. Zmarnowałeś dziesięć sekund na głupie pytanie. Zaczynajcie. Słychać ostre kłapnięcie i metaliczny klekot. Żelazne nogi Dargota strzelają w dół, prostują się i dodają mu metr wzrostu. Dargot rozpoczyna harce. Wznosi i zgina ramiona. Przebudzeniec patrzy. Czeka. Dargot staje dęba tak, że jego głowa jest teraz na wysokości 3,5 metra nad ziemią. I wtedy rzuca się naprzód. Ma wyprostowane ramiona, zwinięty ogon, wysuniętą głowę i obnażone szpony. Brzydwiaste ostrza sterczą mu na grzbiecie jak lśniące, trójkątne płetwy rekina, a jego podkowy walą w posadzkę niczym młoty. Przebudzeniec robi w ostatniej chwili unik i zadaje cios, który Dargot blokuje przed ramieniem. Przebudzeniec skacze wysoko do góry, a ogon tamtego niemal ociera się strzaskiem o jego ciało. Mimo swej ogromnej masy, dargot zatrzymuje się prawie w miejscu i wykonuje gwałtowny obrót. Jeszcze raz staje na tylnych nogach i uderza przed nimi, okutymi w kopyta. Przebudzeniec cofa się, ale łapy dargota dosięgają go i opadają mu na ramiona. Przebudzeniec chwyta je za przeguby, kopie tamtego w pierś, lecz batok chlaszcze go w prawy policzek. Przebudzeniec łamie w końcu uścisk olbrzymi chłap wojownika, pochyla głowę i krawędzią dłoni wymierza mocny cios w bok przeciwnika. Ogon trzaska ponownie, smaga tym razem plecy przebudzeńca, a on razi w łeb targota. Długa szyja wygina się, odchyla z linii uderzenia i znów słychać trzask Bata, który tym razem chybia, ale zaledwie o kilka centymetrów. Pięść Dargota ląduje na szczęce przebudzeńca. Ten potyka się, traci równowagę i pada. Udaje mu się uniknąć podków, ale kiedy próbuje wstać, kolejny cios rozpłaszcza go na ziemi. Następne uderzenie jednak blokuje. Obiema rękami chwyta Dargota, wstrzymuje jego ramię ciężarem ciała i uchyla głowę. Pięść Dargota druzgocze posadzkę. Przebudzeniec wstaje i trafia przeciwnika lewym prostym. Łeb Dargota odskakuje po ciosie, a batok trzaska tuż koło ucha Przebudzeńca. Przebudzeniec poprawia i wymierza jeszcze jedno uderzenie w łeb tamtego, lecz tylne nogi Dargota prostują się nagle jakby wyrzucone sprężynami. Jego bark wali się na pierś Przebudzeńca i pozbawia oddechu. Dargot staje dęba i odzywa się po raz pierwszy. Teraz, Przebudzeńcze, teraz! Tak oto staje się sługą Anubisa! Przebudzeniec widzi błysk spadających kopyt, chwyta je w powietrzu w połowie drogi i zatrzymuje. Przykuca, zapiera się mocno, jego wargi wykrzywiają się do góry i odsłaniają zaciśnięte zęby. Dargot jakby zamarł w pół ciosu. Przebudzeniec wybucha śmiechem, gwałtownie prostuje nogi i mocno odrzuca przeciwnika do tyłu, tak, że dargot z trudnością zachowuje równowagę. Ty głupcze! krzyczy przebudzeniec, a jego głos jest dziwnie odmieniony. Słowa przetaczają się przez salę niczym dźwięk jakiegoś wielkiego dzwonu. Tłum zmarłych zawodzi cicho jak wtedy, gdy szli na wezwanie Anubisa. Teraz, powiadasz? Krzyczy ze śmiechem i robi krok do przodu, wprost pod spadające kopyta. Nie wiesz, co mówisz. Zamyka ramiona wokół stali olbrzymiego torsu. Przednie nogi wojownika mucą bezsilnie powietrze. Batok świszcze, trzaska i żłobi bruzdy na karku przebudzeńca. Dłonie człowieka spoczywają między ostrymi szpikulcami na grzbiecie dargota. Zaciska je i gniecie niezgniatalny, pierścieniowaty korpus wroga, opierając metal o ciało. Łapy tamtego opadają na szyję przebudzeńca, ale kciuki nie sięgają gardła. Człowiek zgina kolana, napręża się, muskuły nabrzmiewają mu jak powrozy. I stoją tak obaj w bezruchu przez jakiś czas. I tylko blask ognia zmaga się z cieniem grając na ich ciałach. Aż wreszcie przebudzeniec podnosi dargota z ziemi, dźwiga go jednym gigantycznym ruchem, obraca się i ciska od siebie. Nogi wojownika kopią dziko, podczas gdy ciało wiruje bezwładnie w powietrzu. Jego grzbiet faluje ostrzami brzytwiastych kolców. Ogon rozwija się i sucho trzaska. Dargot unosi ręce i zasłania twarz, lecz jest już za późno. Spada z ogłuszającym hukiem u stóp Anubisa i tam zastyga. Metalowe cielsko jest pęknięte w czterech miejscach, a głowa rozłupana o pierwszy stopień tronu. Przebudzeniec staje twarzą do pana. Wystarczy pyta: Nie użyłeś czasu portacji. Odpowiada Anubis, nie patrząc na szczątki tego, co zwało się niegdyś dargotem. Nie musiałem. Nie był aż tak silny. Był silny, utrzymuje Anubis. Podczas walki śmiałeś się, i, jak mi się zdawało, poddawałeś w wątpliwość to, że nazywasz się tak, jak się nazywasz. Dlaczego? Nie wiem. Przez moment, kiedy zdałem sobie sprawę, że nie może ze mną wygrać. Poczułem się tak, jakbym był zupełnie kimś innym. Człowiekiem bez strachu, litości i skrupułów? Tak. Czy teraz też tak się czujesz? Nie. Dlaczego więc przestałeś zwracać się do mnie poprawnie? Dlaczego nie zwiesz mnie panem? Ogień walki podniecił mnie i sprawił, że nie zachowuję się zgodnie z etykietą. Zatem napraw swe przeoczenie. Natychmiast. Tak, panie. Przeproś. Błagaj o przebaczenie. Błagaj pokornie. Przebudzeniec spada na ziemię. Błagam cię o wybaczenie, panie. Błagam pokornie. Wstań! Możesz uważać, że ci wybaczyłem. Pożywienie, którym uprzednio napchałeś sobie żołądek, nie sycicie już. Idź i zjedz ponownie. Niechaj zabrzmi śpiew. Niechaj rozpoczną się tany. Pijcie i weselcie się dla uczczenia chrztu Przebudzeńca, dla uczczenia jego tysiącletniej nocy. Zabierzcie stąd truchło Dargota. Nie chcę na niego patrzeć. Rozkazy zostają wykonane. Przebudzeniec kończy posiłek i wydaje mu się, że śpiewy i hulanki zmarłych trwać będą aż do sprawiedliwie zasłużonego końca czasu. Lecz wtedy Anubis skłania głowę najpierw w lewo, potem w prawo, i co drugi płomień na co drugiej kolumnie zwija się w sobie i niknie. Anubis otwiera usta i padają słowa: Zabierz ich z powrotem i przynieś moje berło. Przebudzeniec wstaje i rzuca niezbędne rozkazy. Później wyprowadza zmarłych z sali tronowej. Kiedy wychodzą, stoły chowają się między kolumnami. Szaleńcza wichura wdziera się do środka i rzuca na baldachim z dymów. Zanim jednak rozedrze i rozpędzi ich grubą warstwę, gasi pozostałe ognie. Także jedynym oświetleniem sali są teraz dwie płonące czary po obu stronach tronu. Anubis spogląda w ciemność. Jego źrenice chwytają promienie światła, które ulegając woli pana przybierają uprzednie kształty. I oto znowu widzi Anubis jak Dargot upada, jak leży nieruchomo u stóp tronu. Widzi jak ten, którego nazwał przebudzeńcem, szczerzy w uśmiechu zęby, a przez moment widzi nawet, czy to refleks światła. Widzi jakiś znak na jego czole. Daleko, w olbrzymiej komnacie, gdzie światło jest przyćmione, pomarańczowe i wtłoczone w załuki, gdzie zmarli kładą się na swych niewidzialnych katafalkach nad otwartymi grobami, przebudzeniec słyszy najpierw słaby, później silniejszy, a jeszcze potem jakby gasnący dźwięk. Nie zna tego odgłosu. Nie słyszał go nigdy przedtem. Kładzie rękę na berle pana i schodzi z podium. Starcze zwraca się do zmarłego, z którym rozmawiał już wcześniej, a którego włosy i broda są teraz ochlapane winem. Zegarek wbudowany w jego lewy przegub nie chodzi. Starcze: Usłyszmy słowa i odpowiedz, jeżeli potrafisz. Co to za dźwięk? Nieruchome oczy spoglądają w górę, omijają wzrok przebudzeńca. A martwe wargi poruszają się. Panie, mówią. Nie ja jestem tu panem. Panie, to ino psa wycie. Przebudzeniec wraca na podium i rozmieszcza zmarłych w grobach. Światło rozmywa się i już tylko berło wskazuje przebudzeńcowi drogę w ciemności, prowadząc go po wytyczonej trasie. Oto twe berło, panie. Wstań i zbliż się. Zmarli wrócili na miejsce. Bardzo dobrze. Przebudzeńcze, czy jesteś moim człowiekiem? Tak, panie. Czy spełnisz moją wolę? Czy będziesz mi wszędzie usługiwał? Tak, panie. Dlatego zostaniesz mym wysłannikiem do światów wewnętrznych i poza nie. Mam opuścić dom śmierci? Tak. Wysyłam cię z misją. Z jaką misją? To długa historia. W światach wewnętrznych żyje wielu starych ludzi. Wiesz o tym? Tak. Są wśród nich i tacy, których ani czas, ani śmierć się nie imają. Których śmierć się nie ima, panie? Takim czy innym sposobem niektórzy z nich osiągnęli rodzaj nieśmiertelności. Może kierują się prądami życia, czerpią z nich siły i uciekają przed falami śmierci. Może zmodyfikowali jakoś system biochemiczny. Może bezustannie naprawiają swe ciała. A może mają wiele ciał i ciągle je wymieniają. Może kradną powłoki cielesne. Może wytapiają je z metalu. A może wcale nie mają ciał. Jakimkolwiek posługują się sposobem, kiedy zapuścisz się w światy wewnętrzne, usłyszysz plotki o trzystu nieśmiertelnych. To tylko przybliżona liczba, gdyż zaledwie kilku wie coś o nich naprawdę. W rzeczywistości jest ich dokładnie 283. Jak sam rozumiesz, nieśmiertelni żerują na życiu i śmierci. Już sam fakt, że w ogóle istnieją, zakłóca wszelką równowagę, skłania i inspiruje innych do pójścia w ich ślady, sprawia, że ludzie traktują ich jak bogów. Niektórzy z nieśmiertelnych są tylko nieszkodliwiejmi tułaczami, ale tylko niektórzy. Wszyscy natomiast są potężni i chytrzy, wszyscy są biegli w sztuce przedłużania życia. Jeden z nich jest szczególnie groźny i wysyłam cię, abyś go zniszczył. Któż to jest, panie? Zwą go księciem, który ma tysiąc lat. Bawi gdzieś poza światem wewnętrznym. Jego siedziba leży zdala od Królestwa Życia i Śmierci. Spowijają wieczny półmrok. Trudno go tam jednak zastać, bo często przekracza granice swego terytorium, zapuszcza się w światy wewnętrzne lub wędruje jeszcze gdzieś indziej. Chcę, by nadszedł jego kres, gdyż od wielu lat sprzeciwia się woli Domu Śmierci i Domu Życia. A jak wygląda ów książę, który ma tysiąc lat? Jak tylko zechce. Gdzie go znajdę? Nie wiem. Musisz poszukać. W jaki sposób go rozpoznam? Po jego czynach, słowach. On zwalcza nas wszelkimi metodami. Z pewnością inni też sprzeciwiają się waszej woli. Zniszcz wszystkich, którzy to robią, zabij tych, których spotkasz i rozpoznasz księcia, który ma tysiąc lat, gdyż on będzie najtrudniejszym przeciwnikiem. To właśnie jemu uda się prawie zniszczyć cię w walce. A jeśli mnie zniszczy, mimo wszystko? Wówczas stracę kolejne tysiąc lat, żeby przygotować do tego zadania następnego emisariusza. Nie pragnę upadku księcia już dziś czy jutro. Miną bez wątpienia wieki, zanim go odnajdziesz. Czas nie gra tu roli. Upłynie sto lat, nim książę zagrozi Ozyrysowi lub mnie. Poznasz go lepiej w trakcie poszukiwań. A kiedy go w końcu znajdziesz, będziesz wiedział, że to on. Czy jestem wystarczająco silny, by przywieźć go do zguby? Myślę, że tak. Jeżeli tak, jestem gotów. Więc pokieruję tobą. Gdy znajdziesz się w światach wewnętrznych, otrzymasz moc przyzywania mnie. Dam ci też dar, który pozwoli ci czerpać siły z pól życia i śmierci. Kiedy tylko znajdziesz się w potrzebie, to uczyni cię niezwyciężanym. Gdy zechcesz podzielić się ze mną nowinami, wezwij mnie. Jeżeli ja. Poczuję takie pragnienie, sam cię odnajdę. Dzięki ci, panie. Masz natychmiast wykonywać moje polecenia. Tak, panie. Teraz idź i odpocznij. Kiedy prześpisz się i posilisz, wyruszysz w drogę i rozpoczniesz swoją misję. Dzięki ci, panie. Będzie to twój ostatni odpoczynek w domu śmierci, przebudzeńcze. Pomyśl o tajemnicach, które świat ten zawiera. Robię to cały czas, panie. Ja jestem jedną z nich. Panie? Tak. To jest część mego imienia. Zawsze o tym pamiętaj. Jakżebym mógł zapomnieć. Panie?